Cry Babies, Cry Babies Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Kosmiczna przygoda, część pierwsza. O! Mm.
Cześć!
A?
Co robisz, Wandy?
Szukam na niebie konstelacji w kształcie niebieskiej gwiazdy.
Ja też chcę. Mogę ci pomóc?
Pewnie, chodź na górę. Po prawej widzimy całą konstelację tęczy.
Ekstra! Jaka kolorowa!
Po lewej jest grawitacyjna mgławica lodowa.
Grawita, co? A, to nieważne. Widzę księżyc! A! Co? Ale nie widzę konstelacji niebieskiej gwiazdy.
No właśnie, ja też nie. Tylko ta konstelacja została mi do narysowania. Jest tak daleko, że jej nie widać. O, dobranoc, Missy. Jeszcze jutro jej poszukam. Hmm. Mm. A. Co się dzieje?
O, moment! Ten profil mam lepszy.
Właśnie już takie mamy.
Hej.
A?
Wiecie może skąd dochodzi ten hałas?
Tak, to Missy. I jej najnowszy wspaniały pomysł.
Missy, tak? Hmm, Missy, robisz straszny hałas, a ja próbuję spać.
Dzień dobry, Wandy. Potrzymaj młotek, proszę. Okej, już możesz oddać. A, a, a. Gotowe. Spędziłam całą noc, pracując nad twoją rakietą. Teraz będziesz wreszcie mogła zobaczyć swoją konstelację i będziemy organizować wycieczki w kosmos dla wszystkich. No, może jeszcze wymaga lekkich poprawek.
Missy, nie sądzę, żeby dało się tym latać. Ale bardzo dziękuję, przyjaciółko.
<laughs>
Wow!
Wow!
Ta rakieta nie wymaga żadnych poprawek. Tylko spójrz na nią.
Jej! Jest nawet instrukcja obsługi.
Jej!
Tutaj mi zrób zdjęcie. Ładnie wyglądamy.
Rakieta! Zaraz wystartuje.
Wendy, nie!
Co wy tu robicie?
Nie wiem, co nacisnęłam.
Przestańcie płakać, nieważne, wysiadajcie.
Jestem genialna!
Missy, co to było?
Wendy, Lena, Lady i Lulu poleciały w kosmos.
O, naprawdę? A jak do nas wrócą?
Jak? E, no, jak wrócą? Co? Masz rację! Jak one wrócą?
Było blisko. Dobrze, że nie wystartowała. Prawie poleciałyśmy w kosmos.
Za oknem jest już ciemno. Ten dzień strasznie szybko zleciał.
Wcale nie. To nie jest noc. Jesteśmy w kosmosie! Kosmiczna przygoda. Część druga.
Co się stało? Wendy, Lena, Lady i Lulu poleciały w kosmos. Rakietą! I nie wiemy, jak one mają wrócić.
Ja chciałam, żeby Wendy zobaczyła konstelację niebieskiej gwiazdy.
Czy to instrukcja obsługi? Musimy ją przeczytać. Dowiemy się, jak ściągnąć rakietę na Ziemię.
Ale jak im to powiemy, skoro one są tam, a my tu?
Na pewno któryś z tych guzików ściągnie nas na ziemię.
Ale który?
Jestem pewna, że Missy to wie.
Jesteśmy daleko w kosmosie. He? Au!
Oczywiście, komórka Cry Babies. <laughs> Katie ma tablet, prawda? Zadzwońmy do niej.
To Lena, Wendy i Lady.
Zadzwoniły na mój tablet.
Świetnie!
Hej, dobrze was widzieć.
Spokojnie, ściągniemy was.
Jak? To twoja rakieta. Co mamy robić?
Okej, tylko spokojnie. Rakieta ma kolorowe przyciski. Musicie wpisać kod, żeby wylądować. Ważne, żeby to zrobić jednocześnie. Uważajcie, bo macie tylko trzy próby, zanim skończy się wam magiczna moc Cry Babies. Naciśnijcie w takiej kolejności. Czerwony, czerwony, niebieski, zielony, czerwony, zielony, niebieski, żółty.
Okej, zrozumiałam. Naciskam czerwony, czerwony, niebieski. Lena naciska zielony, czerwony, zielony. A Lady naciska niebieski i żółty. Gotowe?
Yy, na co gotowe?
Teraz! Lulu, nie!
Pierwsza nieudana próba.
Jesteśmy do góry nogami!
A ja nie! Lulu, to twoja wina!
Nie szkodzi, macie jeszcze dwie próby.
No dalej, musi się udać. Zaczynam!
Ale, ale gdzie on jest? Nie mogę znaleźć żółtego przycisku!
Druga nieudana próba.
Kręci mi się w głowie, chyba zaraz zwymiotuję.
O nie! Została im już tylko jedna próba.
Już wiem! Jest tutaj! Żółty przycisk jest na podłodze! O nie! Tablet się wyładował!
Spędziłam cały poranek ucząc się sadzić cebulę. <laughs>
Gdzie? Missy, nie słyszę cię. Gdzie jest ten przycisk? O nie! Wyładował się. Straciliśmy łączność.
O co chodzi, Lulu? Heh? Podłoga! Tam jest żółty przycisk. Okej, gotowe?
Razem damy radę!
Trzy, dwa, jeden!
Już nigdy nie wrócą. <laughs> Jej!
Udało się!
Jej! Dobrze, że już wróciłyście. Coś nie tak, Wandy?
Byłam tak blisko konstelacji niebieskiej gwiazdy, ale nie mogłam jej zobaczyć.
Lulu, co ty tutaj masz?
O!
Wandy, Wandy! Zobacz na te zdjęcia. Wszystkie Lulu zrobiła.
Niemożliwe! To moja konstelacja niebieskiej gwiazdy. Od tej pory wszyscy będziemy ją nazywać Gwiezdną Konstelacją Lulu.
Wow, wspaniała! Patrz na te spadające gwiazdy!
Wow!
O!
Patrz, Lulu, twoja konstelacja!
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Wandy wszystko naprawi.
O, Wandy, popatrz. Chwilka, jestem zajęta księżycem.
Wandy, pomożesz mi stąd wyjść? Mm.
Widziałaś kratery na księżycu? Wygląda, jakby miał oczy, prawda?
Lady!
Pokaż mi to. Jestem ekspertką od splotów. Jeśli to włożę tu, a to tu...
Auć!
Auć!
Wandy, pomóż!
Co robicie? Okej, zaraz was uwolnię. Uwaga!
A, to jest fajne, bo można się kręcić jak na karuzeli.
I można jeszcze szybciej. Ups, tam jest supeł. Wandy, pomożesz nam? Możesz rozwiązać ten supeł, proszę?
Widziałyście, jak księżyc się uśmiecha?
Au! Au!
Ała! Au! A! Mhm. Wandy i jej księżyc. Ona ma ciągle głowę w chmurach. Nawet na nas nie spojrzy. Ona nie jest prawdziwą przyjaciółką. Myśli tylko o sobie, a nam nie pomaga.
Mm. Mm.
Hmm, czy możesz iść po misji? Nawet nie wiem, od czego mam zacząć.
Chcesz, żebym pomogła to naprawić?
A wiesz jak?
To chyba nie jest trudniejsze niż dyplom z astrofizyki, co? Kierownica idzie na górę.
Ale to jest koło.
Racja. Koło idzie na dół. Ile to powinno mieć kół?
Ach.
Cztery. Może ci pomóc?
Tak, proszę.
Ja to naprawię. Trzeba tylko poprzykręcać tutaj i trochę tutaj. Ja to naprawię. Nie bez powodu jesteśmy przyjaciółkami. Tada! Proszę bardzo. Możecie zawsze na mnie liczyć.
Ha?
To będzie tutaj, to tutaj. A to? Hmm.
Hej, może ci pomóc?
Nie, dzięki. Już prawie skończyłam.
Wyszło naprawdę super. Pomogę mojej przyjaciółce Lady.
A? A?
Musisz mi pomóc naprawić wózek. Jest beznadziejnie.
Zobacz, co ona zrobiła z płotkiem.
Nie!
Zaraz je pozbieram.
To jest tragedia.
Zostaw moje korale.
Ona próbuje nam pomóc, ale jak tak dalej pójdzie, to nas przywiąże do płotu albo koła.
Powiedzmy jej, żeby przestała.
Pomogę ci, moja kochana.
Nie trzeba.
A,
Koniec. Trzeba to wszystko naprawić. A, a. Mm. A. Ha.
<laughs> Dobra robota.
Mój wózek działa! Jej, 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 jej!
Dzięki, Missy. Powinnam była poprosić cię o pomoc. Jestem beznadziejna.
No, ja mam do tego talent. Możemy zawsze naprawiać rzeczy razem. Poza tym nie jesteś beznadziejna. Jesteś ekspertką od gwiazd i chciałabym się od ciebie uczyć.
Fajnie!
Teraz możemy oglądać księżyc razem. To niesamowite!
Wow! Wow!
Nic się nie martw, Winnie. Ja to naprawię.
Nie!